Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Prefabrykujemy. Dzisiaj odwiedziliśmy kolejny etap naszej inwestycji w Bytomiu, domy w zabudowie szeregowej, wykonane w całości z prefabrykatów. Jest z nami generalny wykonawca Mariusz Laśkiewicz. Cześć Mariusz.
Cześć, cześć Paweł.
Jest to pierwsza inwestycja Mariusza w formule generalnego wykonawcy stanu surowego. Jakie wrażenia?
Jestem miło zaskoczony. Naprawdę bardzo, bardzo szybko poszła ta inwestycja.
Około półtora miesiąca.
E, około półtorej miesiąca na prawie dwa tysiące metrów kwadratowych powierzchni ścian. Stropy, no to wiadomo, stropy tam było około tysiąca metrów. No to jest proces technologiczny, ale same montaże ścian, gdzie jedna kondygnacja było około tysiąca dwustu metrów, zajęła aż cztery dni. Kolejny etap, piętro wyżej, też około czterech dni. Także
Warto dodać, że tutaj ile pracowało? Około cztery pięć osób.
cztery pięć osób, brygady cztero-pięcioosobowe maksymalnie, więc obłożenie ludzi <clears throat> nie jest naprawdę duże.
Powiedz, ty masz duże doświadczenie właśnie też w technologii tradycyjnej. Ile osób tu byś potrzebował, żeby realizować w takim tempie?
Standardowo no, jedna ekipa, na pewno żelbeciarzy, cieśli, do tego zbrojarze, <clears throat> to około takich dwunastu osób by trzeba było mieć, żeby robić daną jedną kondygnację. No i biorąc pod uwagę ilość metrów kwadratowych, no to myślę, że około trzech czterech tygodni nawet by to mogło zejść.
Tak, no i jeszcze tutaj trzeba dodać, że my jesteśmy czymś więcej niż stan surowy, bo już mamy po prostu instalację pod elektrykę, osadzone puszki, bruzdy wodkan. Ścian też nie należy tynkować.
Tak, to jest, to jest bardzo duży plus. Ściany, jak wiadomo, tynkarze, brudna robota, wszędzie brudno, wszędzie tynki.
Tak.
Tutaj akurat jest ten plus, że są ściany tylko wykonywane z gładzi, instalacje elektryczne wpuszczone, wpuszczone w ścianach.
No. Chodźcie, może wejdziemy do środka. Tutaj właśnie ciekawa zmiana. Miał być garaż, jest dodatkowa sypialnia z widokiem na piękne pole golfowe. Tak jak wspominałem wcześniej, tego stanu surowego w prefabrykacji nie można porównać do stanu tradycyjnego, bo mamy już właśnie wykonane bruzdy pod instalacje elektryczne oraz wodno-kanalizacyjne. Na parterze elektryk rozkłada peszle. Zajmuje mu to około jeden dzień na lokal. W technologii tradycyjnej na pierwszym etapie dwie osoby robiły to przez trzy dni. Tak naprawdę, Mariusz, to jest problem z elektrykami.
No tak, specjalistów, specjalistów jest coraz mniej na budowie.
Ekip już elektrycznych, no to przy takich dużych inwestycjach to jest tam od pięciu do piętnastu osób. Wi- wiadomo, w zależności od inwestycji. No tutaj maksymalnie jedna, dwie osoby, więc to jest dużo, dużo mniejsza ilość.
Tak, no i tak naprawdę ten elektryk też nie musi też tak myśleć, bo on tak naprawdę, my możemy projektować też instalacje elektryczne, współpracujemy z biurami projektowymi, które projektują w technologii B I M i tak naprawdę widać wszystkie takie rurki, wrzuty w technologii trzy D, że często nawet osoba z bardzo małym doświadczeniem jest w stanie poprowadzić te kable.
Tak. No i pomijamy jeszcze cały proces rozmierzania wszystkich gniazdek, wtyczek i wszystkiego. Wszystko jest już puszczone w ścianę, więc kwestia poprowadzenia kabla.
Tak, jest to gdzieś tam, tam często jakby ryzyko. Bo też bardzo często, jakie ty masz w ogóle doświadczenie ze zmianami lokatorskimi klientów?
To jest nagminne. No, coraz częściej teraz inwestorzy, jak kupują mieszkania, no to przeróbek jest dosyć sporo. Przeróbki ścian, gniazdek elektrycznych, oświetlenia, punktów. No teraz na jednej z inwestycji, na jednym mieszkaniu pani sobie zażyczyła oprócz tego, co było faktycznie w projekcie, dodatkowo trzydzieści pięć punktów elektrycznych. No to to jest jakiś kosmos.
Tak, no a właśnie tutaj w tej technologii prefabrykacji bardzo często inwestorzy decydują się na ścianki działowe z prefabrykatów, dlatego, że dzięki temu eliminujemy możliwość zmian lokatorskich na etapie budowy, bo jeśli powiemy inwestorowi, słuchaj, te ściany już są wyprodukowane, nie można z nimi nic zmienić, on to zrozumie. Jak będzie mu się podobało to mieszkanie, kupi. Ale jeśli budujemy w technologii tradycyjnej i mu powiemy, że nie robimy zmian, bo nie, nie mamy takiego argumentu, tylko że nam się nie chce albo że to nam wydłuży proces, no to on podchodzi do tego negatywnie, bo inni, inni to robią. Tylko właśnie ta praca związana i ryzyko pomyłek, bo często jest takie, mamy historię, że obiecasz jednemu klientowi, zrobisz te poprawki, ale na innym mieszkają. Często ci klienci tak naprawdę nie wiedzą, czego chcą i potem ty jesteś tak naprawdę architektem wnętrz dla tego klienta.
Tak.
I tutaj też deweloper musi sobie wziąć pod uwagę, że wszystko chodzi o jakby jego czas i zaangażowanie. Jeśli nie jesteś dużą korporacją, bo często takie korporacje deweloperskie to mają nawet na jednym bloku dwie czy trzy osoby, które się zajmują tylko zmianami lokatorskimi. A często tutaj wybierając prefabrykację, ograniczamy możliwość klientowi tych zmian. Oczywiście możemy to robić na etapie projektowania, ale też to jest właśnie niezalecane, bo prawda jest taka, że nawet jeśli ten klient się nie zdecyduje, bo że nie może zrobić jakby zmian, to za tydzień przyjdzie kolejny, który to kupi.
To fakt.
Dobra, Mariusz, myślę, że to wszystko. Dzięki za rozmowę.
Również dziękuję.
Zachęcam do subskrypcji naszego kanału Prefabrykujemy, zostawienie lajka, suba i dzwoneczka oraz do odwiedzenia naszych stron internetowych.